Siemanko, to ja, Wicia Games. Ogólnie zmieniłam sobie skina na takiego świątecznego w miarę, no taki sweterek to jest chyba świąteczny. I ogólnie, słuchajcie, dzisiaj zaczynam nowe życie, bo no słuchajcie, było bardzo źle, słuchajcie, moby mnie ciągle atakowały i w ogóle mikrofon mi się zepsuł, więc ogólnie mm, no po prostu y, dostałam nowy mikrofon na święta dzisiaj, żeby nagrać odcinek, no bo jutro jest szkoła. No i chciałabym trochę tutaj uzbierać rzeczy, no bo jednak jest źle, nie mam nic, więc się musimy wziąć w garść. Proszę was o subskrypcję i łapki w górę. Widziałam, że mało osób nie subskrybuje, a to, to, to tak nie może być, słuchajcie, musicie mnie subskrybować, no bo na tym się coś zyskuje, tak? Dobra, szybko to drewienko. Ogólnie ten sweterek jest ładny, bo kiedyś go nosiłam. Okej, owczunia, ciebie małe nie zabieram, nie zabiję, ale twoją matkę albo ojca, albo kogoś tam muszę zabić. A miałam łóżeczko? Nie, ja nie miałam łóżeczka, ale dobra. Potrzebuję dużo drewna. Drewnienk, drewi, drewienk. Dobra, musimy szybko się ogarniać. Słuchajcie, najważniejsze jest, są diaksy. Znaczy, dzisiaj chociaż chciałabym być kamienna. Znaczy, mieć takie rzeczy kamienne. I ogarnąć jakieś mieszkanko. No bo, wiecie, trzeba mieć domek. Ogólnie gra jest wyciszona, żeby mnie było lepiej słychać. No nie, już tam nie dosięgnę. Dobra, szybko musimy zebrać jak najwięcej drewna. Szybko, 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 szybko. Gazu, gazu, pieski, gazu. <laughs> Okej. Okay. Szkoda, słuchajcie, że tego nie dosięgnę. A może jak... O, dobra, udało się. No już tam nie dosięgnę, no trudno, ale... Tu mogę dosięgnąć. Super. Dobra, zbieram szesnaście drewienka, to jest dużo nawet. Będzie sześćdziesiąt cztery? Tak! Dobra, super. Do kejwika, do kejwika od razu. Na starcie do kejwika. Dawać, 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 dawać. Nie no, jedzonko już mi brakuje. Nie no, muszę iść do kejwa. Szybko, szybko, gazu, pieski, gazu. Dobra, wiecie, ja sam za głęboko nie wchodzę. Ja nie potrzebuję jakoś tak za dużo rzeczy. Ja tylko chciałabym mm, tak mm, kill off, kill offa, potrzebuję kill offa, kill offa. Dobra. Kilofa tutaj, bo potrzebuję piecyka na jedzonko. Czyli dziewięć. cztery.
Siedem. Osiem. Dziewięć. Jest, dobra, gazu, dobra. To. To. Kurczę, nie ma czym przepalić. Węgiel, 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 węgiel. Nie ma tu węgla? Co to za kopalnia? Jakaś taka brzydka, mi się nie podoba. Co jak to? A, osiem potem. Dobra, dobra, nie ma tu czegoś. <gasps> Tutaj był pierwszy odcinek mój. Ojeju, może tu jest jakiś węgiel. Węgiel nie ma. No to słabo, kurczę. No i, przy... no i super, no. Już nie biegam tak szybko i nie pamiętam, gdzie było to miejsce. Owczynia. Okej, kurczoku. Okej, słuchajcie, mięso kurczaka może jest surowe. Nie no. Nigdy mi się to nie trafiało normalnie, a dzisiaj mi się trafiło. Jeszcze jedną wełnę potrzebuję. Okej, pozbieram sadzonkę. No ja muszę przepalić to. A gdzie był ten cave'ik? Dobra. Świnia jest okej. Świnia mogę zabić. Nie no, ja zaraz umrę. Było to miejsce, to było to miejsce, po co to miejsce? Dobra. Szybko, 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 szybko. No dobra, możemy dołożyć jeszcze dwa drewna. No dobra, dobra. Już minęły cztery minuty, no kurczę, dobra. A my w tym czasie pozbieramy te drewienko. Znaczy, jakie drewienko? Kamyczek. Okej. Potrzebuję trochę na siekierę, kilof i mieczyk. Myślę, no no, mieczyk nie jest aż taki ważny, ale trochę jest. No to tak, siekierka. Trochę jeszcze tego i robimy kilofek. Okej, to jest teraz nieważne, jest ekwipunek. A kotonak. Dobra. Żarełko! Dobra, żyjemy. Szybko, szybko, szybko. Nie, nie, nie. Okej, szybko, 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 szybko. Dobra. Jesteśmy uratowani. No, nie wiem, co ja zrobiłem właśnie. Okej. A już zbierzemy to. Dobrze. Wiecie co? Jest okej. Jesteśmy w miarę dobrze uzbrojeni, ale przydałby się jakiś domek. Ale jak coś, to domek nie w tym odcinku po prostu.
Dobra, mm, i teraz musimy szybko stąd wyjść. O, o, owczyna. Owczyna. Owczyno, owczyno, owczyna. Szkoda, że nie biała owczyna, ale okej. Coś mi się zbagowało. Ojej. Musimy znaleźć jakieś super miejsce. Wow, wow, baby. Nie no. Słuchajcie, mi się kojarzy to miejsce, wiecie z czym? Z moim dawnym domem. Tak. No to jest mój dawny dom. Jak ktoś nie oglądał pierwszych odcinków, to to jest mój dawny dom. I tu ogólnie mieszkałam, jeju. Tutaj był cave, tutaj mnie moby ciągle atakowały. Jezus. O, moje rzeczy! Jej! O! Jak się cieszę, że mam takie rzeczy. Kurczę, kurczę. Wiecie co? Słuchajcie, zabierzemy ten, to, to drewno z tego domu, bo, bo się może przydać. A po to, żeby tu tkwiło, tak? Poza tym my się, słuchajcie, przeprowadzamy oczywiście. Jak ktoś nie oglądał ostatniego odcinka, to mówiłam, że na wyspę idziemy. Czy nie mówiłam? Może nie, nie mówiłam, ale miałam plan iść na wyspę, bo tam jest taka wyspa fajna. No znaczy nie ma drzew, ale tutaj będziemy latać po drzewa. Się łódeczki ogarnie i, i port zrobimy i wszystko. Ale na pamiątkę wezmę to. Kwiat. I ten, który stał przed moim domem. Te kwiaty stały przed moim domem. Widzicie, zabieram te kwiaty, które stały przed moim domem, ponieważ to będzie pamiątka. Ten stał, ten stał. Takie najważniejsze kwiaty przed moim domem, co stały. Ten, no i y, te. Te, które ja postawiłam. I te na pewno na pamiątkę. Dobra. Okej. Myślę, że jest okej. No słuchajcie, patrzcie. Ło! Darmowe żarełko. Nie no, spoko. Mamy dobre rzeczy. Ogólnie mamy nawet dwa craftingi w razie czego. Tutaj trochę drewna zyskamy. Musimy nadbierać trochę rzeczy, bo jak się przeprowadzamy stąd... Jeszcze ten kwiatek. No to musimy mieć jakieś rzeczy, tak? Więc pozbieramy tego drewna, bo zaraz się robi noc, a ja nie mam jeszcze łóżeczka, więc będzie ciężko ją przespać. Chociaż może tu jest jakaś owca. Mamy szare, nie no, po szarym nie biegniemy, bo po co? Dobra, zbieramy, okej. Szybko, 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 szybko. Zbieramy. No kurczę, szybciej. Dawaj, Wicia, dawaj. Okej, słuchajcie, musimy się pośpieszyć, żeby to szybko zebrać i lecieć szukać owiec i się wyprowadzać stąd. Ja już nie chcę tutaj widzieć tego miejsca. Ładna polanka tu była, tak? Mamy wszystkie kwiaty najważniejsze, które podstawimy przed naszym nowym domem. Kurczę, zachodzi słońce!
Nie, no nie ma tu owiec. Jest problem. Jest duży problem. Owca! No i życie jest uratowane, słuchajcie. Bing, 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 bong, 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 bong. Dobra, słuchajcie, moje życie jest uratowane, tak. Okej, pobiegniemy sobie szybko jeszcze na wyspę, jak zdążymy. Ale chociaż myślę, że zdążymy. Przed zachodem słońca zdążymy się dostać na naszą wyspę, chociaż wątpię. Wow! Okej, mam bardzo mało życia, ale mam żarcie. To też dobrze. <gasps> Słuchajcie, w tym miejscu zabierzemy szybko stąd te miejsca, z tego miejsca, szybko rzeczy. I szybko stąd spadamy. Nade mną rosną jabłka. Okej, słuchajcie, więc szybko się prześpimy i stąd wiejemy, no bo teraz ogólnie już nie mam czasu. Um. Okej, co wywalić? To wywalamy. Po co mi to? O, jeszcze to. Dobra. Szybko tak. Uj. <laughs> Co wywalić? Dobra, po co mi ten drewniak? No, zaraz wszystko zabierzemy spokojnie. Dobra, musimy się przespać. Halo, halo, słuchać mnie? Nadal? Dobra. Jesteśmy już pospani, więc... Nie wiem, słuchajcie, co wywalić, co wywalić, co jest niepotrzebne. Dobra, po co mi ten drewniak w sumie? Ale ten crafting to wezmę. A wiecie co? Tutaj są... Nie no, łóżko muszę zabrać, dobra. Coś takiego bardzo niepotrzebnego, takiego... O, co się można wywalić po prostu. Branie, branie. Sadzonka. Dobra, słuchajcie, te rzeczy to to będą na pamiątkę. One mi są już w zasadzie niepotrzebne. Zabiorę te drzwi. No i żegnam, słuchajcie, to miejsce będzie na pamiątkę i ja chcę zniszczyć tą deskę ogólnie. I udamy się zaraz na naszą wysepkę. A ja już ją widzę stąd, słuchajcie, z tego miejsca widzę naszą wyspę i zaraz do niej dopłyniemy. Ale może skraftujemy sobie łódeczkę. Pff, już nie mamy miejsca ogólnie, więc... Jak można stworzyć łódkę? O.
Ja nie wiem. Czekaj, a na chwilę wyrzucę tego schuba, postawię łódkę, wezmę schuba i zabiorę crafting. Jakoś się zabraliśmy, tak? To najważniejsze. Sium. Dobra, czekajcie, bo tak lepiej będzie. O. Sium, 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 sium. Patrzcie teraz na moją ukochaną wyspę. Dobra. Nie! Okej, już się wystraszyłam. Dobra. Hop, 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 hop. Nie no, to jest w miarę dużo miejsca, powiem. Dobra, więc tak, rozstawiamy się. Tu crafting, piecyki, yy, łóżeczko. To tylko na jakiś czas. Yy, dobra. Okej. Okay. Yy, co ja chciałam? Aport, no tak. Tu, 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 tu. Pyk, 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 pyk. Dobra, słuchajcie, żebyśmy mieli jakieś miejsce na tą łódeczkę, no bo... Halo. Okej, skrzynia. Ważna jest także skrzynia. Okej, zrobiłam dwie. Tu jest łóżeczko. No, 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 no. Um, dobra, na jakiś czas to wyrzucimy. Szybko, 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 szybko. Pesek, pesek. A, tu jest pesek. No to jednak ten. To chciałam zrobić tak, tak, o. Dobra, i sobie zostawimy jakieś niepotrzebne rzeczy. No to tak. Zostawimy sobie łódeczkę, chociaż nie, bo zaraz możemy się pobudzić. Crafting. Chociaż nie, bo zaraz możemy... No to tak, najważniejsze kwiatuszki. Siekiera się przyda. To mm, możemy te wełny pozostawiać. No, wełny. Dirt się przyda, drewno. W razie czego też to możemy odłożyć, to odłożyć. To odłożyć, to odłożyć. To zaraz przepalimy. To, to, to nie. To, to, to. No i to. Okej. Dobra, dobra. Mm, nieważne. Tok. Tok.
Czekaj, to jest... O dziewięć, no to dziewięć węgla. Okej. To jest jedzonko, to jest jedzonko. To potem się przepali, to drewno odłożymy. Trzeba, wiecie, sobie jakoś to życie upraszczać. Okej, więc bewsztyk. Patrzcie. Turururum. Okay, to odkładamy. To możemy odłożyć. Dobra. Tu zapasowy kilo, w razie czego mam drewienko. Tu ziemię pod ręką lepiej mieć. To to zostawiamy i to tak. No i git. No to potem się przepali. Okej. Myślę, że no wygląda to spoko. Tutaj jesteśmy umiejscowieni. Teraz wystarczy tylko zbudować posiadłość, tak? Okej. Czego mamy tak dużo, że nam po prostu wystarczy baraninki. Okej, dobra, baraninka. Okej, ten odcinek dzisiaj będzie wyjątkowo trwał dwadzieścia minut. Dobra. A więc drewno. No nie, dobra, zrobimy tak. Nie, nie, nie. Słuchajcie, nie będziemy marnować drewna, więc po prostu postawimy tu um, dirta. Czekaj, od tego jest siekiera, tak? Dirt, dirt, dirt. Dirty, dirty, dirty. Potem się w razie czego tego dirta zmieni. On dobrze, tu będzie zakręcik. Pyk, pyk. Purs, purs, purs. Patrz, patrz, patrz. Bing, bing, bing. Mm. No, no, no. Zrobimy wyżej. Tu, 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 tu. Mm. Okej. Siup, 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 siup. A miałam przed chwilą stak drewna. Hmm.
Czekaj, a na tym, na tym skrzydle nie będzie okna, a na wszystkich będą, żeby to tak ładnie wyglądało. Na wszystkich będą, a na tym nie. Okej. <laughs> Mamy trochę domu. Okej, jeszcze mamy troszkę czasu, więc możemy sobie zrobić czas. Okej, nazbieramy trochę piachu i będziemy kończyć odcineczek. Okej. To jeszcze trochę piasku możemy nazbierać, żeby szkło zrobić. Okej. No i słuchajcie, będziemy kończyć niestety, no. Możemy tutaj postawić. No i będziemy kończyć. Będziemy kończyć ten domek i ja się z wami żegnam. Jeszcze raz proszę o subskrypcję i o dzwoneczek. Pamiętajcie o łapce w górę. To jest po prostu obowiązkowe. No to cześć. Pa!